Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to teraz ten tego w tym no tym odcinku czas wam pokazać to, co trzeba, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz w tym no tym odcinku to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz ten tego to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam będzie, no to teraz ten tego może teraz. Koniec tej no tej sceny, co nie, a czas na pokazanie tego, co trzeba, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, co nie, szmulc i pończoszanko, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no To okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie no. To okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy teraz to, co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego teraz, co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, chodźmy my teraz tam, gdzie mamy, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie Kurkowska i Pończoszanko, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, co nie Kurkowska i Pończoszanko, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego to, co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to, co mamy, co nie no to okej.
Niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz ten tego to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, niech wam będzie, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego teraz to co mamy, co nie no to okej. Niech wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego teraz to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej. Zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, czas wam pokazać teraz ten tego ją no tą panią Niemilską, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, że tak to ma być, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, czas wam teraz wam pokazać panią Niemilską, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, jeszcze tylko 15 minut do lekcji, no to ja widzę, jak już ten tego ci no ci uczniowie idą do mojej szkoły albo naszej klasy, co nie no to okej, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, czas poczekać na dzieci, co nie no to okej. Niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam będzie, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, no to teraz ten tego chyba czas ten tego iść teraz zakończyć. Ten odcinek, co nie no to okej, czas go teraz go zakończyć, ten tego to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej. Niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego to co mamy, co nie no to okej, co Nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie. Co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz koniec gadania i odcinka no to. Teraz papa cześć do następnego odcinka no to papa cześć do następnego no to papa do następnego no to papa do widzenia no to papa do widzenia no to papa no to elo elo elo.